Jakie są najciekawsze zwyczaje polskich miast i regionów? Polska jest pełna interesujących, a niekiedy dziwnych zwyczajów, które mają swoje korzenie w tradycjach, historii i lokalnych wierzeniach. W tym odcinku weźmiemy pod lupę ten temat i przedstawię Wam, jakie tradycje są na przykład w południowej Polsce lub na północy. Z chęcią dowiem się również o ciekawych zwyczajach z Waszego regionu, także jeżeli takie są, to zapraszam do sekcji komentarzy, żeby opowiedzieć o nich. Wianki w Krakowie. Wianki w Krakowie to tradycyjna impreza, która odbywa się co roku w noc z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego lub z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego czerwca, w najkrótszą noc w roku, zwaną także Nocą Świętojańską. Wianki mają swoje korzenie w dawnych słowiańskich obrzędach związanych z obchodami letniego przesilenia oraz świętem Świętego Jana, które jest poświęcone ochronie przed złymi duchami i zapewnieniu płodności. Tradycyjnie w czasie wianków młode kobiety puszczają na wodzie wianki, które są zapalane świecami. Wierzono, że wianki miały magiczną moc, a te, które przepłynęły przez rzekę, miały przepowiadać przyszłość. Na przykład wskazywały, jaka będzie przyszłość miłości, a także czy małżeństwo będzie udane. Wianki również miały symbolizować oczyszczenie i wzmocnienie sił natury. Obecnie wianki w Krakowie to jedno z większych wydarzeń kulturalnych w mieście, które przyciąga turystów i mieszkańców. Oprócz tradycyjnych obrzędów związanych z wiankami, organizowane są koncerty, pokazy świetlne i różnorodne atrakcje. Na wiankach można spotkać zarówno lokalnych artystów, jak i znane zespoły muzyczne, a cała impreza ma atmosferę radosnej zabawy z elementami folkloru. Wianki w Krakowie są więc mieszanką tradycji i współczesnej kultury, a wydarzenie stało się symbolem letnich festiwali w Polsce. Korowód Lajkonika. Zostajemy w Krakowie. Korowód Lajkonika to jedna z najbardziej charakterystycznych tradycji Krakowa, która ma miejsce co roku, zwykle w pierwszy czwartek po święcie Bożego Ciała. To barwne i radosne wydarzenie jest częścią większych obchodów Święta Bożego Ciała w Krakowie i ma długą historię, sięgającą aż do średniowiecza. Lajkonik to postać, która wywodzi się z legendy o tatarskich najazdach na Polskę. Według jednej z wersji legendy w trzynastym wieku, kiedy Tatarzy napadli na Kraków, jeden z krakowskich rycerzy przebrany za Tatara, udając zwycięstwo, wjechał do miasta na koniu. Po wygranej bitwie ludzie zaczęli naśladować ten gest, co stało się początkiem tradycji, która z czasem przerodziła się w coroczny korowód. Podczas korowodu lajkonik, czyli postać w charakterystycznym stroju tatarskim, jeździ po Krakowie na koniu. Lajkonik jest przebrany w kolorowy strój z ogromnym pióropuszem na głowie i kijem w ręku, którym symbolicznie uderza napotkanych przechodniów, co ma na celu przyniesienie im szczęścia. W trakcie parady lajkonikowi towarzyszą liczne grupy przebrane w tradycyjne stroje, orkiestry, a także inne postacie związane z krakowskim folklorem. Korowód rozpoczyna się na Wawelu, a następnie przemieszcza się przez miasto, w tym słynny rynek główny, a po drodze odbywają się występy artystyczne i tańce. Wydarzenie to jest pełne radości, muzyki i tańca, a także przyciąga tłumy turystów i mieszkańców Krakowa. Topienie marzanny. Jest to popularny zwyczaj na skalę całej Polski.
Nawet w regionach, gdzie pierwotnie obrzęd nie był znany. Odbywa się w Polsce na pierwszy dzień wiosny, czyli dwudziestego pierwszego marca. W niektórych regionach może to być także dzień przed. Marzanna, która jest centralną postacią tego obrzędu, symbolizuje zimę i śmierć natury, a jej topienie oznacza pożegnanie zimy i powitanie wiosny. Tradycja ta ma swoje korzenie w dawnych wierzeniach słowiańskich, które łączyły zmiany pór roku z obrzędami mającymi na celu zapewnienie urodzaju i pomyślności w nadchodzących miesiącach. Współczesne obchody topienia marzanny są bardziej zabawowe i mają charakter przede wszystkim edukacyjny i integracyjny, szczególnie w szkołach i przedszkolach, gdzie dzieci często wykonują kukłę marzanny i uczestniczą w obrzędzie. W miastach i wsiach wciąż organizowane są procesy z marzanną, ale zamiast poważnego obrzędu staje się to raczej radosnym wydarzeniem na pożegnanie zimy. Pogrzeb żuru i śledzia. Jest, a właściwie trzeba bardziej powiedzieć, że był. To zwyczaj obchodzony głównie na Kujawach i Pomorzu na pożegnanie znienawidzonego postu. W Wielki Piątek i w Wielką Sobotę urządzano symboliczne pogrzeby żuru i śledzia. Żur i śledzie kojarzyły się ze skromnym i monotonnym jedzeniem, jakie obowiązywało od Środy Popielcowej do Wielkanocy. Wszyscy z utęsknieniem czekali na bogato zastawione stoły, na mięso, szynki i kiełbasy. Zwyczaj był różnie obchodzony. Najczęściej chłopcy skrywali się z garnkiem żuru za rogiem chałup, w których mieszkały podobające się im dziewczyny, aby je oblać. Była to okazja do żartów i zaczepek. Zdarzało się, że gliniane garnki z żurem rozbijano o domy. Jednak nie zawsze garnki były wypełnione żurem. Tłuką garnki napełnione popiołem, gnojem, błotem i innymi nieczystościami, niby żurem, o drzwi i okna chałup, a rozbiwszy one, mocno nieraz drzwi i okna popaskudzą, pisał dziewiętnastowieczny etnograf Oskar Kolberg. Urządzano też pogrzeby uprzykrzonego przez czas postu śledzia, którego wieszano na drzewach lub wleczono na sznurku przez wieś, a potem go zakopywano. Nieraz do takich ceremonii wykorzystywano szkielet śledzia z głową, czy śledzia wyciętego z tektury lub wystrugonego z drewna. Różne regiony naszego kraju obfitują w niezwykle barwne i pełne symboliki tradycje, które nawiązują do różnych aspektów życia, religii, natury, rodzinnych więzi czy społecznych obyczajów. Daj znać, czy znałeś któryś z tych obyczajów oraz napisz, jakie tradycje są obchodzone w Twoim regionie. Z czystą przyjemnością dowiem się nowych informacji w tym temacie. Jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, to bardzo dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz do pozostawienia łapki w górę. Do usłyszenia w następnym filmie.